O czym jest ta historia?
Mamy znanego rapera, który zostaje oskarżony o to, że jako bardzo młody chłopak, 18-19-letni chłopak z osiedla, wiecie, to jest uliczny raper, to nie jest żaden grzeczny chłopiec, który nie przekraczał granic prawa być może w swoim życiu, czy gdzieś nie balansował pomiędzy. To był świat warszawskich osiedli lat 90. No i właśnie ulicznego rapu. Natomiast on w pewnym momencie zostaje wskazany jako człowiek, który miał brać udział w tym handlu narkotykami, co się miało dziać wiele lat wcześniej. No i pojawia się bardzo nieszczegółowa, lapidarna opowieść, że miał uczestniczyć w handlu marihuaną i kokainą. Natomiast pada tych kilka zdań ze strony małego świadka koronnego, związanego generalnie z bardzo dużą grupą przestępczą, osobę, która wskazuje wiele osób. No i bonus, czyli Oliwier odpowiada, składa swoje wyjaśnienia później, także w sądzie, że tego nie robił.
Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.